Oto fragment książki księdza Piotra Glasa Ostatnie wołanie Maryi. Na stronie pięćdziesiątej pierwszej czytamy: Nie lękajcie się, bo wasza mama przygotowuje dla was wszystko, mówiła Matka Boża za pośrednictwem księdza Stefano Gobbiego. Ona według słów i polecenia Jezusa jest naszą matką. Taka mama jest tylko jedna. Nikt nie może podrobić jej miłości. Ona nigdy nie chce naszej krzywdy. Niestety także w Kościele coraz więcej osób odrzuca tę prawdę. Nie chce modlić się za wstawiennictwem Matki Bożej. Nie chce jej słuchać. Uznaje, że objawienia maryjne nie są nam do niczego potrzebne, a wręcz przesłaniają samego Jezusa. A w wersji bardziej zajadłej zaczyna się nawet prześladować kapłanów wiernych Matce Bożej, co także przepowiedziała Maryja w słowach skierowanych do księdza Gobbiego. To prześladowanie nie przychodzi od ludzi z zewnątrz, od muzułmanów czy niewierzących, ale od swoich. Największe represje w Kościele będą dotyczyć tych kapłanów, którzy są kapłanami maryjnymi, którzy oddali się całkowicie w niewolę Jezusowi poprzez Matkę Bożą. Dlaczego tak jest? Szatan wie, iż taki ksiądz jest dla niego dużym niebezpieczeństwem, potężnym zagrożeniem. Tam, gdzie jest obecna Maryja, tam nie ma nieczystości. To nie znaczy, że człowiek taki nigdy nie zgrzeszy, nie potknie się, nie upadnie, co jest ludzkie, ale na pewno nie będzie trwać w grzechu. Tam, gdzie Matka Boża jest prawdziwie obecna, nie sposób żyć podwójnym życiem. Mężczyzna, który często odmawia różaniec, trwa przy Matce Bożej, nie będzie miał kochanki na boku, nie będzie uzależniał się od pornografii. Może oczywiście zgrzeszyć, lecz Maryja nie pozwoli, by uporczywie trwał w grzechu nieczystym. Nie można tych postaw połączyć, tak jak nie sposób zmieszać oleju z wodą, tak nie da się połączyć grzechu nieczystości i bliskiej relacji z Matką Bożą.
Zdumiewające jest to, jak ona cudownie działa, kiedy rzeczywiście oddajemy jej wszystko, każdy milimetr naszego ciała, całych siebie, naszą świadomość. Kiedy oddajemy się całkowicie Chrystusowi poprzez Jego Matkę, to wówczas ona nie tylko przygarnia nas do siebie, ale także zaczyna za nas walczyć. Jak pisze święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, dopuści nas do swojej wiary w kryzysach, w czasach kryzysu. Czy to nie jest piękne? To jest fragment z strony pięćdziesiątej pierwszej, pięćdziesiątej drugiej. Zachęcam do czytania tej książki. Ksiądz Piotr Glas, Ostatnie wołanie Maryi.